Na Warszawie Zachodniej zamontowali już piękny napis. Mamy przejazd składu służbowego, który wcześniej jechał jako pociąg linii S czterdzieści.
Pociągu może ulec Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
Wjeżdża Silesia z pięcioma wagonami do Ostrawy Svinov.
Warszawa Główna, planowy przyjazd o godzinie osiemnaście. Przyjedzie z opóźnieniem około
Ale taka ciekawostka, z tej strony zegar działa poprawnie, ale już jak obejdziemy, z tej strony robi trzysta sześćdziesiąt. <laughs> X D dosłownie. Rusza San. Rusza Silesia do Ostrawy Svinov.
pociąg Lubuszanin ze stacji Lublin Główny do stacji Zielona Góra Gorzów Wielkopolski. Przez stację Gorzów Główny wjedzie na tor trzeci przy peronie siódmym. Pociąg jest objęty w miejscu. Wagony jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście do stacji Zielona Góra Główna znajdują się na początku składu pociągu. Wagony dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy do stacji Gorzów Wielkopolski.
Odjeżdża Lubuszanin E P zero dziewięć zero zero dziewięć. Ach, to ciepełko. Mechanik odkiwnął głową. A tutaj trochę nie zauważyłem, wjeżdża Kinga. Intercity Kinga z Krakowa Głównego do Warszawy Wschodniej.
Warszawa Wschodnia.
Za chwilę nam się wyłoni Elf dwadzieścia siedem W E S K M na lotnisko Chopina, linia S trzy.
Zbliżać się do krawędzi peronu.
Mamy wukadkę na, Śródmie- na Warszawę Śródmieście W K D. Wukadki po długim czasie wróciły na Warszawę Zachodnią. Nie wiem, czy to widać, ale jedzie tam Ewusia. E W sześćdziesiąt zero zero jeden. No i Flirt nam ją zasłonił. Rusza E P zero siedem pięćset trzynaście z Łodzianinem. Odjeżdża Express Intercity Premium do Jeleniej Góry. Opóźniono o minutę.
Jedzie na tor dwudziesty drugi przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Drugi dziobak, tym razem do Rzeszowa.
Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
Bardzo duża frekwencja. Mamy kibelka jako Interregio do Warszawy Wschodniej. E N pięćdziesiąt siedem A L.
Musimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
I odjeżdża
Planowy odjazd pociągu o godzinie siedemnastej pięćdziesiąt pięć.
skład przyspieszony Kolei Mazowieckich R E trzydzieści jeden Mazowia do Płocka.
Pociąg R dwa ze stacji Mińsk Mazowiecki wjedzie na tor dwudziesty przy peronie drugim. Pociąg kończy bieg. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg R dwa do Siedlce, Warszawa Warszawa Wschodnia.
I Trax zero zero cztery na końcu.
Do stacji
Mamy jeszcze na szybkości duet elfów na lotnisko Chopina, linia R L.
Warszawa Wschodnia jedzie za czwarty przy peronie L. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.